Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Yeah, dzień dobry.
Ah, dzień dobry.
Dzień dobry from our doctor, Ken.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. All right, so let's just put your fingers back up like that.
Dzień dobry, siemanko. Dzisiaj ja się, ja się chowam poza kamerą, bo Maricar jest dzisiaj w centrum zainteresowania.
Lift your knee up again. Resist.
Maricar ma wizytę u, u kręglarza, u chiropraktyka, fizjoterapeuty, wiecie, no różne określenia są e, na ten zawód.
Resist. Hold that up. There you go. Resist.
Doktor Ken e, e, jest Amerykaninem, e, no tam się wykształcił i no i tutaj sobie pracuje.
Resist. Yeah. Resist.
Mamy szczęście, że jest w Darwin, więc wiecie, ja mam problemy z kręgosłupem od dawna, od chyba, nie wiem, dwudziestu lat już może.
Resist. Much stronger. Look to the right.
Także raz na jakiś czas potrzebuję tego typu serwisu.
Look to the left. Much better. Okay. So now let's just do look to the right.
Yy, no i wiecie, teraz chodzę tak raz w miesiącu profilaktycznie, żeby mnie, żeby mnie poustawiał.
Lift your knee up. Resist. Much better. Okay, so they're tying together. Go ahead and lie down on your back, face up.
No i dzięki temu żyje się lepiej, tak? Żyje się dużo lepiej, jest przyjemniej, jest siła, jest energia. A jak jestem poprzestawiany, no to, to nie ma siły, żyć się mniej chce. Człowiek chodzi obolały, taki spyciały.
So let's just do up, rotate, resist.
Także... O, korekta kamery.
Ooh. Resist again. Just
Także wiecie, no lepiej się ustawiać niż, niż po prostu cierpieć.
resist. Right like that.
A najgorszą rzeczą jest, jak ludzie biorą y,
Resist. Ooh, much better.
środki przeciwbólowe na przykład, czy jakieś przeciwzapalne, które tak naprawdę <clears throat> nie likwidują przyczyny, tylko, tylko są leczeniem objawowym.
Resist. Yes, very good. Take your hand out. So here you go. We'll get you fully stabilized.
No i pomagają wam oczywiście na krótką chwilę, ale nie likwidują przyczyny, trują wam organizm, więc to dla mnie to jest bez sensu.
There you go. You okay? All right. You were stronger today than you were the other day.
Really?
Yeah.
No i to jest właśnie druga wizyta Maricar tutaj. Byliśmy ostatnio tydzień temu na pierwszej, także było dużo bardziej zabawnie, bo ona się bała tego i teraz dzisiaj się będzie na pewno mniej bała. Kosteczka poszła.
Resist, push out, push. Good. Resist again. Good. All right, so we are good there. Now,
Kosteczka poszła.
my doctor's second doctor's second opinion there. Stick your tongue out over there.
Wystaw język.
Here, keep your leg down. Resist. Good. Stick it out to the right. Resist. Good. So we're clear there. Very good. All right.
Now, raise, hold your head up, resist. Okay. Rotate, resist.
I teraz doktor testuje
<laughs> Resist.
szyję.
All right, so here we go. Resist again, push up. Very good, okay. So C one on the right. Right here.
Uwaga.
Right there.
Ale chrupło. <laughs>
<laughs>
Ale chrupło.
Resist. Much better. Resist again here. Hold it up.
Wiecie, w Polsce też jest wielu wspaniałych fizjoterapeutów, także bez problemu sobie, sobie kogoś <laughs> znajdziecie
Pull up. Push up. Better. Push up. Still a little soft there.
na taki serwis. Ja miałem y, świetną panią Małgosię w Krakowie, ba- bardzo serdecznie pozdrawiam, która mi no, wiele razy pomogła z kręgosłupem, ale, ale i nie tylko, bo kiedyś jak miałem y, zmiażdżonego Achillesa, to też sobie u niej go y, rehabilitowałem.
Push up. A little bit deeper. There we go. Push up. Much better.
Także
All right. Now, let's go ahead and lay face down.
z różnymi przypadłościami do fizjoterapeuty można się udać.
Anton, no.
Oni też wam, wiecie, zalecą ćwiczenia, które sobie będziecie robić w domu, bo to nie tylko polega na tym, że, że nic nie robicie, poleżycie chwilę na, na tym, na kozetce i on was ponastawia,
All right, you're doing good. Resist.
ale chodzi też o to, żeby pracować, żeby pracować w domu.
Good. Now lift your leg up. Resist. Good. That was your hamstring and then your glute max. Resist.
Więc można bardzo dużo ćwiczeń w domu robić, które nam na, naprawdę pomogą.
Lift up. Resist. Okay, there we go.
I w połączeniu z, z poprawnym ustawieniem,
Now, take your hands, put them right like that.
z taką korekcją całego ciała, później jak ćwiczycie, rozciągacie się do tego, no to, to utrzymujecie ten do, dobry stan na dużo dłużej.
Resist. Okay, take them down. Resist.
Wiecie, no my teraz niestety, ale dużo mamy pracy siedzącej, mało aktywności fizycznej i to wszystko się odbija na naszych organizmach.
Resist. On the left, there we go.
Więc no po prostu trzeba o to dbać. No jak nie, kręgosłup nie funkcjonuje poprawnie, to ogólnie całe ciało jest, można tak powiedzieć, rozbite i też działa niepoprawnie.
All right, now. Resist.
Jest wiele kanałów polskich też, którzy prowadzą świetni fizjoterapeuci.
Good. Any discomfort up here?
Możecie sobie poszukać w YouTubie i pokazują w ogóle ćwiczenia na praktycznie każdą możliwą przypadłość, które możecie sobie robić w domu i...
Over here? All right.
Czekaj, pokaż mamę. Mama.
Sigo. Siema, siema.
I want to see you.
Ustawienie teraz środkowego kręgosłupa.
This.
Znaczy piersiowego odcinka. To się tak mówi.
Okay, I'm gonna scoop you up.
Antek, nie przeszkadzaj, chodź tu.
Take a breath in. Let it out. One more. There.
<laughs>
Mm-hmm. Very good.
No wiecie, i po takim, po takim ustawieniu to w zasadzie zaraz jak wychodzicie z gabinetu, to, to czujecie się tak trochę nowonarodzeni, nie?
All right. All right. Resist. Push out. Good. Relax.
Efekt jest naprawdę od razu.
Push out. Good.
A, a, a na drugi dzień, jeśli mieliście tego dnia, którego się ustawialiście, jakieś dolegliwości bólowe, to po, po jednym, dwóch dniach wszystko ustępuje, wiecie, tam jeśli był stan zapalny, on się cofa, no i jest wtedy fantastycznie.
Push out. All right, let's sit up. Let's see. Raise your leg up Much better.
Mosquito! Spider!
You can feel the difference probably.
Yeah.
Resist. Good. Look down.
No more.
Także taki odcinek dzisiaj.
Good. Look over to the right. Everything is cleared up better.
Widzicie dziubaka dzisiaj profesjonalnie, zero stresu. No stress today, huh?
No.
Mm-hmm. Doing much better today. Everything responded better. Things were stronger than they were the first day. Um, still a little bit off in the pelvis and in the cervical spine, but almost back to a normal state.
Okej, okej. No to widzicie, doktor mówi, że, że dzisiejsza, y, dzisiejsza wizyta, no, nie przestawiłem kamery, dużo lepiej Maricar już funkcjonuje dzisiaj.
Yeah, so you're doing well.
E, wszystkie testy, które wykonywał, przebiegły dużo, dużo lepiej niż poprzednio.
It's okay. <laughs> Sit down.
E, no ale wymagała drobnych, do, drobnej korekcji,
Sit down.
All right, well, we are all done.
żeby było idealnie.
You're all done, Jubaka.
Tak?
Yeah.
What you will say? <laughs>
Laziness is gone.
Yeah?
<laughs>
Mówi właśnie, Maricar mówiła, że przed wizytą była taka ten leniwa, nic jej się nie chciało. W ogóle nawet nie chciała na wizytę przyjechać. Ja mówię, chodź, jedziemy, jesteśmy umówieni.
Huh?
I said, we need to go because we have appointment, you know, we cannot uh, be like that. And now you see. Teraz widzicie, że jest zadowolona. Now you're happy, yeah? From the visit.
Yes, of course.
A, i jeszcze koszt takiej wizyty tutaj to jest y, dwa tysiące peso, czyli sto, powiedzmy sto czterdzieści sto pięćdziesiąt złotych.
But to find out if this was successful, Maricar, are you ready to go home and do the laundry?
Yes. Yes.
Oh, very good. We're successful.
I do.
You're not so lazy anymore.
<laughs> Także dzięki za oglądanko.
Dzięki za oglądanie. Anton.
Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcineczku.
Papa.
Bye bye.
Papa.
Mm-hmm. Bye-bye. <laughs>
A my jedziemy do domu. We going for laundry, huh?
Yes, of course.
<laughs>
There you go.
No. Tak widzicie, klinika wygląda, pani sekretarka jest.
Hello.
<laughs> Także, no fajnie, nie? Standard, wiecie, taki porządny. I dwóch terapeutów tu pracuje, oni pracują na, na zmianę.
Good boy. Come here, come here. Good boy.
Czyli po prostu jednego dnia jest doktor Ken, drugiego dnia jest doktor y, drugi.
Are you good boy? Anton, Anton.
W niedzielę mają wolne, ale od poniedziałku do, do soboty, włącznie z sobotą pracują.
Anton feels sleepy.
Także, no dzięki, narazałka. Do zobaczonka.